W poprzednim odcinku odwiedziliśmy stronę Google Arts and Culture. Dziś zwiedzimy Muzeum Zamkowe w Pszczynie.
Google Arts and Culture jest muzeum wirtualnym funkcjonującym w cyberprzestrzeni, który gromadzi zbiory z wielu innych instytucji, w tym w większości z muzeów. Natomiast znane nam Muzeum Zamkowe w Pszczynie jest, jak nam wiadomo, muzeum tradycyjnym, ale również umożliwia zwiedzanie wirtualne. Zapraszam Państwa do zapoznania się z ofertą muzeum poprzez wycieczkę wirtualną. Wchodzimy do muzeum, korzystając z sieni przejazdowej i od razu chciałabym pokazać, klikając lewym klawiszem myszy, jestem w stanie wykonać obrót bądź też zobaczyć posadzkę sieni. Puszczam lewy klawisz, naciskam strzałkę, przechodzę do korytarza i znowu lewy klawisz myszy przesuwam myszką w stronę prawą i widzę, jakie są możliwości dalszej wycieczki. Mogę wyjść Drugi krok to wejść na piętro pierwsze, bądź też zacząć zwiedzać parter. Zachęcam Państwa do zapoznania się z ofertą muzeum. Natomiast naszym celem jest dojście do sali lustrzanej. Więc podążamy schodami w górę. Zwracam uwagę na opis znajdujący się na dole po stronie prawej schodów paradnych. Następnie wybieram wejście do galerii lustrzanej. Podążam w kierunku sali lustrzanej. Znajdujemy się w sali lustrzanej, przeciągając włączonym lewym klawiszem myszy w górę, w prawo lub w lewo mogę oglądać salę. Jeżeli jakiś fragment chcielibyśmy powiększyć, należy scrollem myszy przesunąć w kierunku od nas, aż do momentu, gdy nie będzie dane powiększenie możliwe. Czyli uzyskaliśmy maksymalne powiększenie i jeżeli chcemy powrócić, czyli pomniejszyć aktualny stan, to przesuwamy scrollem myszy do nas.
Jeśli uznamy, że chcemy opuścić salę lustrzaną, szukamy strzałki w tym momencie w wyjściu i pokażę Państwu, jak udać się w drogę powrotną. Czyli mamy tutaj teraz po stronie lewej salę lustrzaną i galerią lustrzaną poprzez schody paradne udamy się do wyjścia z zamku. Zwracam uwagę, że nie jest to koniec naszej, naszych możliwości. Strzałki kierują nas, nas na piętro drugie. Przechodzimy, udajemy się w drogę, w drogę powrotną i schodami paradnymi wychodzimy na i wychodzimy z muzeum. Jesteśmy na zewnątrz. O. W ten sposób wróciliśmy do punktu wyjścia. Muzeum w Pszczynie jest przykładem muzeum, które oprócz tradycyjnego zwiedzania umożliwia również zwiedzanie wirtualne. Dziękuję Państwu za uwagę. Zachęcam do udziału w następnym spotkaniu.